Nie wiedziałem za bardzo, jak nazwać tą lekcję, więc padło po prostu na informację o przekształceniach, a chodzi mi w tym przypadku o kilka miejsc w interfejsie Blendera, gdzie znajdziemy informacje właśnie o naszych przekształceniach. Także na samym początku może dostosuję sobie interfejs, zmniejszę outliner, OK. Przejdę do sekcji Object panelu Properties, zwracam uwagę na sekcję Transform, Delta Transform oraz Transform Locks. Skorzystam jeszcze ze skrótu N, aby przejść do panelu Properties. Zmienię typ cieniowania, przewinę do góry, OK. A tutaj zwracamy uwagę na sekcję Transform. Dobrze. Następnie zaznaczę trzy obiekty, powiedzmy u góry, skorzystam ze skrótu H, aby je ukryć. Będę pracował tylko z jednym obiektem, wskażę ten obiekt, przewinę jeszcze w dół i skorzystam z sekcji Display, włączę siatkę podłoża oraz podgląd osi X oraz Y. OK, i się obrócę mniej więcej w taki sposób. No dobrze, wiele informacji pomiędzy panelem Properties w widoku trzy D a edytorem Properties właściwie się powtarza. Tak jest przykładowo w odniesieniu do sekcji Transform i Pól. Lokacja, obracanie i skalowanie. Zauważymy obecność tych samych pól i tych samych wartości. Oczywiście te pola możemy wykorzystywać, aby zmienić przykładowo położenie, obracanie bądź skalowanie naszego obiektu, także możemy kliknąć na danym polu, przytrzymać lewy przycisk myszy i przesunąć w lewo bądź w prawo. Możemy również skorzystać ze skrótu Shift, jak i ze skrótu Ctrl. No oczywiście możemy także kliknąć na polu i wprowadzić wartość przykładowo czterdzieści pięć. Oprócz tego mamy tutaj możliwość blokowania wybranych osi w odniesieniu do poszczególnych przekształceń. Także po prostu klikamy na wybranej ikonce z kłódką, przykładowo dla przesunięcia w odniesieniu do osi X oraz Z, dla obracania w odniesieniu do osi Y i dla skalowania powiedzmy w odniesieniu do osi Y i Z. I korespondujące przyciski znajdziemy w edytorze Properties w sekcji Transform Locks. Także mamy tutaj do czynienia z powtórzeniem tych samych ikonek. A jeżeli teraz zwrócimy uwagę na manipulator, to zauważymy, że przesunięcie ograniczone jest tylko do osi Y, czyli właściwie nie mamy dostępu do pozostałych osi. Ja skorzystam ze skrótu G i w tej sytuacji przesuwam tylko i wyłącznie na osi Y. OK. Skorzystam z obracania R i w tym przypadku obracam tylko na osi X oraz Z. Skalowanie, skrót S, w tym przypadku tylko i wyłącznie na osi X. Dobrze? I ja przywrócę te ikonki. Ostatnia rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to Delta Transform. Jest to powiedzmy dodatkowy zestaw przekształceń, który możemy wykonywać na obiekcie i wprowadzając wartości, czy też modyfikując wartości w tym miejscu, nie wpływamy na zasadnicze przekształcenia naszego obiektu. Także są to przekształcenia na przekształceniach. Przykładowo mogę sobie przesunąć obiekt na osi X i widzimy, że zmiana wartości w tym miejscu nie wpływa na zmianę wartości w tym miejscu.
I oczywiście możemy to samo robić w odniesieniu do skalowania i obracania. A ja skorzystam z kontrol Z. I tak, jeżeli przykładowo chciałbym teraz przyciągnąć ten obiekt do samego środka mojej sceny, to jeden ze sposobów to właśnie wykorzystanie poszczególnych pól. Także wprowadzę wartość dla osi Y, OK, i przejdę jeszcze do obracania, wartość zero dla obracania na osi X. Uważne oko mogło zaobserwować, iż podczas zmiany wartości delta scale wpływałem również na wartości dimensions, ale nie modyfikowałem wartości scale, które znajdują się powyżej. I zobaczmy to jeszcze raz. Także edytuję delta scale dla osi X, wpływam automatycznie na dimensions, ale wartości scale, które znajdują się powyżej, pozostają bez zmian. I tym będziemy zajmowali się w kolejnej lekcji, czyli różnicą pomiędzy scale i dimensions.